Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym dokończymy nasz poprzedni program. Skończyliśmy na tym, że do naszego działania wybieramy funkcję getch. I teraz OK. To kasujemy. Tutaj mamy naszą nieskończoną pętlę, która będzie działała aż do momentu jej przerwania. No ok, no to teraz musimy wybierać działanie. No to robimy switch. Tutaj naszą zmienną, którą będziemy wybierać działanie. No i otwieramy nawiasy. I robimy case'y, czyli wybory w zależności od tego, co tutaj wpiszemy. Na przykład D jak dodawanie. No to robimy. Jak wpiszemy, aha, to musimy w pojedynczym apostrofie, bo to jest pojedyncza litera. I teraz case. Wybieramy D jak dodawanie, czyli wybierzemy funkcję dodawanie. OK. Dodawanie. Tu musimy podać dwie liczby. Aha, czyli najpierw musimy wybrać liczbę. Dobra, jak to zrobimy? Zrobimy to tak, że najpierw będzie trzeba podać tutaj dwie liczby. Na początku pętli. Czyli napis podaj kolejno dwie liczby. Dobra. I te liczby właściwie to nie wiem, czy nie można podać też w getchu, no to sprawdźmy. Dobra, będzie wyświetlanie o... To na razie skasujemy albo zakomentujemy. To też, tą górę. Dotąd, ok. No to tak, stworzymy tutaj int L jak liczba, no to zrobimy skrótami L1, albo nie, tak samo, liczba 1, żeby było wiadomo, o co chodzi, i liczba 2. Dobra, na razie mamy te liczby nieprzepisane i tutaj będziemy podawać te dwie liczby. No to sprawdźmy, liczba 1 to się równa i czy też można getchem. Wydaje mi się, że trzeba by jeszcze rzutować, no ale zobaczymy. Cout liczba 1. Czy nam wyświetli to, co chcemy. Dobra, uruchomimy. I wpiszemy 53. Ok, działa nie tak. Aha, bo po pierwsze to wpisuję w innym kodzie, w ASCII wpisuję tak. A po drugie to ogólnie coś nie tak, jak tego chcemy. No i właściwie to właśnie pobiera jeden znak, więc to jest bez sensu trochę, bo nie możemy liczb dwucyfrowych. Dobra, czyli to odpada. No to robimy normalnie. Cin, liczba 1. Tu zrobimy jeszcze tak. Liczba pierwsza to Albo to później. Zrobimy tak właśnie, jak na początku. Wpiszemy do liczba 1. OK. I zaraz później liczba 2. I teraz tak, wyświetlimy, że pierwsza liczba, a nie liczba pierwsza. Pierwsza liczba to. I wyświetlimy ją tutaj po... Może tak. Coś takiego. To znaczy, że jest tabulator, czyli zatem będzie przesunięcie do tab. Pierwsza liczba to liczba 1. Ok, przejdziemy do kolejnej linii. I tutaj wyświetlimy, że druga liczba to i tak samo. Tab, liczba 2 i endline. Dobra, sprawdźmy, czy nam to działa, to możemy wywalić. No i teraz podaj kolejne dwie liczby, 63 i drugą 36. Dobra, działa, działa. I właśnie to jest plus tego tab, że niezależnie od tego, jaki mamy duży tu tekst, no to tutaj to później będzie wyrównane i ładnie to wygląda. Dobra, czyli mamy nasze liczby wypisane i w kolejnym odcinku zajmiemy się już wyborem naszych funkcji kalkulatora. Póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.